Siema, z tej strony Mati. Dzisiaj sobie nagrywamy odcinek z Anarchii. Miały być już wcześniej wrzucone filmy, ale teraz po prostu sobie ogarnę wszystko, co chciałem i dobra, lecimy se się trochę poklepać, zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie. Mamy poteczki, mamy wszystko, żeby tutaj przeżyć. Weźmiemy tylko schowamy motykę oczywiście, bo tego nie potrzebujemy na klepę. I co, sobie pójdziemy tutaj. Odcinek będzie trochę krótki, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba. I oczywiście macie konkursik na takie 50 milionów. Nie wiem, czy to jest dużo. Mam tylko 116 milionów, to na chociaż tyle se zrobimy. I najpierw taka osoba, ale nie wiem, jakoś dziwnie latała. Dobra, sobie podbiegniemy. Oho, a od tej dostaniemy chyba szybkie wylot na spawna. To nawet nie próbujemy do niej znowu podchodzić, ale tu jest osoba, co nie ma dodatkowych serc i coś czuję, że tu możemy spróbować, ale nie wiem, czy chłop nie ma anarchicznego miecza, który właśnie stawia takie pajęczyny, ale go zgubiłem. Nie wiem, czy to on. Dobra, on lata. Do niego nie będziemy tu po prostu próbowali coś robić, ale jak widzę, no to na pewno ktoś tutaj miał coś takiego jak miecz anarchiczny. Może tutaj wlecimy, kogoś spotkamy, ale jest bardzo średnio, jak widać, z osobami na tym podserwerze. Wezmę sobie trochę więcej fajerwerek. Czy ktoś tutaj jest? Ogólnie chyba przejdziemy sobie na inny CH i osoba po sekundzie uciekła. Nie wiem, czemu te osoby tak uciekają. Czy ta osoba wejdzie i próbujemy ją zabić. Ej. Uhu, dobra, jest ciężko, ale dobra. Musimy ją trochę tu zbejtować. Dobra, wpadła. Nie, no dobra, uciekła, bo miała ten. Ale tu jest... Dobra, próbujemy go zabić. Jezu, ale tak. Ta pajęczyna, ale o, teraz. Czy chłop musi... Próbujemy go zabić. Czy...
Tu gramy do seta na tym serwerze. To tu bardziej się klepiemy, kto da sobie więcej hitów. Bo totemy będzie ciężko. Ze setem jest ok, moim zdaniem. Dobra. Moje niefortunne PvP od razu przepraszam. Ale dobra, może se zjemy. Już mu bania pada. Niech... Nie no i ten Giewip, no nie wiem. Najgorzej. Przepraszam za klawiaturę myszka, ale nie mogę odciąć w 100% od mikrofonu tego. To z góry przepraszam o tym. I dobra. Oczywiście do konkursu na te 50 milionów możecie napisać swój nick w komentarzu. I co, tutaj sobie polecimy dalej, bo zapomniałem o tym powiedzieć. Na tą jedną pajęczynkę, ale ten chłop będzie za mną latał teraz. Nie, ale dobra. Ej, ale jest aktualnie drop zwiększony. Ja może pójdę, zobaczymy jak w ogóle dropi, bo szczerze chciałem się poklepać, ale jak ktoś odpalił turbo drop, to możemy spróbować coś zrobić. I zobaczyć w ogóle jak tu dropi, bo szczerze jak widziałem, no to no nie jest kolorowo, tak bym powiedział, nie jest kolorowo z tym. Mam seta trochę zniszczonego. Nie wiem jakie to są sety, bo są diamentowe, a na tym teksturpaku nie ma czegoś takiego, żeby to trochę zobaczyć, jakie mają sety. I to jest najgorzej, że jest ta osoba. Dobra, nie próbujemy tu. Zmienimy szybko CH. Odcinek będzie maksymalnie, nie wiem, tak 7-minutowy, żeby wam tutaj nie zanudzać, bo też nie chcę robić jakiegoś długiego odcinka o byle czym. Szybko pójdziemy na jakiś inny podserwer, żeby tylko sprawdzić ten drop i po prostu po tym dropie zakończymy odcineczek, oczywiście, bo chcę zobaczyć ten drop, jak jest ten jeszcze turbo mnożnik dany, ale tu chyba będzie ciężko. Ale ktoś już tu wlatuje i będzie chyba strasznie ciężko coś tu zrobić. Oczywiście nie mam ranki z VIP, żeby mieć EC. Ile tu brakuje? 150 sekund. Dobra, to nie ma sensu kompletnie, bo no tyle czekać na tylko to. Dobra, lecimy sobie może po prostu w osoby, bo tu widzę, że ktoś jest. Nie wiem jakie to są sety, bo jeszcze się nie znam na serwerze, ale chyba słabe.
Bo no zadałem z miecza 20 ponad 2 HP nagle. To chyba nawet nie jest najgorzej. Tylko że uciekają oni wszyscy, no. Chciałem zabić chociaż jedną osobę, ale będzie chyba tu bardzo ciężko. Bez pajęczyn. To jest Gewik, dobra, nawet w niego nie próbujemy, bo nas zabije z łatwością, jak będzie chciał. Bo widzę, że miał trochę lepszego seta, bo chyba miał albo 19 miał, nie wiem. Sorki za mój trochę nieogar ze setami, ale dopiero pobrałem se tekstur packa właściwie na odcinek, żeby po prostu, no nawet nie wiem po co, bo szczerze i tak nie znam tych setów. Tutaj te po 80 sekund myślałem, że ktoś tu się wbije, ale dobra, bo jak nikogo tu nie ma, bo wszyscy uciekają. Dziękuję za ten odcinek, mam nadzieję, że się podobało. Co? I zaczynamy może daily, może spróbujemy coś porobić. Oczywiście będę próbował, nie wiem jak wyjdzie. Zostawiajcie suba, lajka, dzwona i oczywiście o tym konkursiku na 50 milionów nick w komentarzu i siema.